Musiałem znaleźć jakiś klucz na sfilmowanie niefabularnej książki Jerzego Pilcha. Poza tym z reguły w takim pojedynku książka-film wygrywa książka, <clears throat> więc wiedziałem, że muszę zachować Pilcha, ale też muszę nadać temu taki swój stempel i wydaje mi się, że w tym pojedynku jest remis.
Dzisiaj rano obejrzałem film i tam jest wszystko, co potrzeba, zostało powiedziane w tym filmie. I bardziej niż w książce, bo w książce pewnych sformułowań nie znalazłem. I ktoś, kto chce coś robić ze swoim życiem, to tam znajdzie. To wie pan, to też na to, żeby usłyszeć, trzeba być przygotowanym. Czasami pan mówi do kogoś, do niego nie dociera, bo on nie słyszy tego. Mimo że mówi pan po polsku, więc...
Dla mnie to nie jest do końca film, a może inaczej, nie jest li tylko filmem o chorobie alkoholowej, bo to by było zbyt proste i banalne. To, że alkohol, czy choroba alkoholowa jest rzeczą straszną, jest rzeczą tak oczywistą i trywialną, że to myślę, nie warto byłoby o tym tylko robić filmu. Mnie interesuje najbardziej, mnie jako widza, co jest pod spodem. Ponieważ dla mnie, podobnie jak w Drogówce, która nie była dla mnie filmem o korupcji, bo to, że korupcja jest zła, to, że korupcja jest w naszym kraju, jest tak samo rzeczą oczywistą i banalną, że po co robić o tym film. Dla mnie najciekawsze jest to, co jest pod spodem. A w filmie Pod mocnym aniołem alkohol, choroba, stan upojenia alkoholowego, świat zachwiany jest tylko właśnie atrakcyjnym środkiem filmowym do przekazania czegoś więcej, bo nikt w tym kraju, myślę, nie potrafi tak głęboko wchodzić do naszego środka, robić tak totalnej wiwisekcji natury człowieka. I dla mnie to jest o tym film. Gdzie są granice człowieczeństwa, dlaczego jesteśmy tak samotni, bo to jest zawsze pytanie o to, co było najpierw. Dlaczego zaczęliśmy pić? W filmie Pod mocnym aniołem bohaterowie udzielają odpowiedzi. Czy one są do końca prawdziwe, bo jestem samotny, bo się boję, bo jestem nieśmiały, bo <laughs> nie wiem, bo lubię.
Ponieważ wiem ważną rzecz, że sporo w życiu można zmienić i zdaję sobie sprawę, że ludzie, którzy wiedzą, że mają problem, nie wierzą w to, że trudno w to uwierzyć, że można coś w życiu zmienić, a ja jestem przykładem tego, że sporo.
Ten film może być skrajnie odebrany. Wydaje mi się, że esteci, abstynenci może mają z tym gorzej, będą mieć z tym filmem gorzej, ale ci, którzy się zetknęli z alkoholem, też z narkotykami, bo to jest film o nieciągłości czasu. Myślę tutaj o tych młodych ludziach, którym to się jeszcze podoba, bo ci starsi już się tego boją, <laughs> tej nieciągłości czasu.
Więc ci, którzy też na przykład mieszkali, czy żyli w otoczeniu alkoholików, że oni się w tym filmie na pewno odnajdą.
Chodźcie do kin na polskie filmy, bo są dobre. Róbcie to legalnie, kupujcie bilety, a na pewno zobaczycie świetne kino. Zapraszam na Pod mocnym aniołem Wojtka Smarzowskiego. Kinga Preis.
Serdecznie zapraszam widzów, fanów portalu Legalna Kultura na film pod tytułem Pod mocnym aniołem. Warto ten film naprawdę zobaczyć, a jeszcze bardziej warto z legalnego źródła.
Nazywam się Lech Dyblik, zapraszam do obejrzenia filmu Pod mocnym aniołem. Idźcie do kina, oglądajcie z legalnego źródła, w dobrych warunkach.
Drodzy widzowie, zapraszam do obejrzenia Pod mocnym aniołem legalnie. Innych filmów też legalnie, innych dzieł też legalnie. Nie piratujcie.